Mamy, mamy kolejny dzień. E, odebrałem akumulator. W następnym odcinku będzie jakieś rzeczy do kampera typu spłuczka do kibla, łapka na, na robale i, i co tam jeszcze? A jadę założyć wreszcie felgę na zapasówkę. Felgę na zapasówkę. Kurde, rano jest. Jadę założyć oponę na felgę jako koło zapasowe do Ducato. W Łomiankach jest bardzo fajny zakład, cztery i dziewięć opinie, także to się rzadko zdarza, żeby aż tyle było pozytywnych. I później jadę do Radzymina, do marketu chińskiego, gdzie kupię kilka pierdółek do kampera, no bo już niedługo etap wykańczania wnętrza, także mogę teraz się pobawić, pokupować jakieś tam pierdółki. Taka najprzyjemniejsza część chyba na sam koniec budowy. Kto kojarzy tutaj Łomianki? Yy, widzicie, ptaki są nawet na tych przęsłach, żeby się nie zabijały. <laughs> Jest słynny fiacik i tutaj jest ten zakład, o którym wam mówiłem. Yy, jest to ulica Wólczyńska dwadzieścia cztery Buraków i to jest najlepszy wulkanizator w okolicy. Samochody jeżdżą, a ja czekam na spokojnie na oponkę. Koło zrobione, tu mam te dodatki, lusterko, e, takie różne pierdoły na wyjazd. E, tak sympatyczny gościu. Jeszcze miłego dnia, wszystkiego dobrego, także polecam serdecznie ten zakład. I teraz kierunek chiński market w Radzyminie. No i jest chiński market Radzymin. Zobaczymy, co się uda tam złapać. W zasadzie nic nie było, czego szukałem, ale to mi się spodobało. Takie P V C, imitacja drewna. I jest tutaj trzy i trzy, czyli sześć, czyli mam dwanaście po dwadzieścia dwa złote, czyli czterdzieści cztery złote. Jako wykończenie, może przy ścianie grodziowej zobaczymy. Przystanek mrówka, bo potrzebowałem taśmy aluminiowej i dwóch cybantów. Kierunek Ducato. Ale to będzie idealnie pasować. Nie wciskam na maksa, bo bym nie wyciągnął. Tak wygląda ta kratka wentylacyjna. Bardzo prosta. I właśnie w tamtym miejscu będzie otwór. E, także zaraz to instaluję. Dodatkowo e, kupiłem kartę, kartę LifeCell. Bardzo fajnie, bo sprzedawca dał też fajną instrukcję, ale z Andrzejem z Majowania sobie mailowałem i dzięki Andrzej, bo Andrzej mi podpowiedział, że najlepiej ściągnąć aplikację i z tej aplikacji doładowywać. No także co, karta jest, wszystko śmiga, no i instalacja piecyka, potem tylko prysznic i gotowe. A, a propos prysznica, No a propos prysznica, to chciałem użyć te. I teraz trochę żałuję, że nie kupiłem więcej, bo <laughs> jednej mi zabraknie. Także będę musiał jechać jeszcze raz do Radzymina. E, I jeszcze przymierzę, zdejmę to. No tak, wchodzi praktycznie na jedną ścianę całość. E, tutaj to jest na drugą i na kolejną. I tutaj bardzo fajnie, bo e, tutaj sobie po prostu jak to będzie przyklejone uszczelnię i zobaczcie. W ten sposób. Kurde. O. W ten sposób e, będzie na rogu. No pięknie to wygląda. Ekstra. Także to jest fajny pomysł. E, dużo ładniej będzie tutaj wyglądać ten prysznic, aniżeli takie płyty. No i e, po prostu trzeba zrobić podwieszoną kotarkę i sprawa, sprawa prysznica będzie zamknięta raz na zawsze. Ok, jeżeli chodzi o tą rurę, ona ma średnicę dziesięć centymetrów, to ma dziewięć centymetrów. E, ciężko mi było, czekajcie, to tak, tak miało być. Tak, o, tak, tak, tak. Tylko muszę wygiąć jeszcze raz troszeczkę. E, ciężko było dobrać tak, żeby pasowało wszystko do wywietrznika. E, I co teraz? E, po to kupiłem taśmę aluminiową. E, tutaj zrobię po prostu takie obramowanie z tej taśmy. Kilka, kilkanaście splotów, żeby ten centymetr dodać. I tutaj na opaskę zaciskową plus dam odrobinę silikonu wysokotemperaturowego, co by to się nie ruszało. Także teraz wystarczy, że sobie zrobię coś takiego. Wygnę tą rurę odpowiednio, przyczepię tak, wiertłem przewiercę przez środek i z drugiej strony po prostu zrobię otwór. Ok, okleiłem sobie szybę, bo nie mam zamiaru potem tych metalowych opiłków wyciągać. I zaraz przewiercam otwór i wchodzi w ruch wyrzynarka. Ok, tak to będzie wyglądało i co już sobie odznaczyłem i czas na wiercenie. Ok, otwór siedzi, muszę teraz odrysować miejsce na wywietrznik i tyle. Ok, ponieważ ten wywietrznik będzie zamontowany również na klej do szyb, nie chcę robić za dużego otworu, dlatego wymagana jest duża dokładność. Odrysowałem na kartce, wycinam. No i najważniejsze, zabezpieczenie, żeby z tej strony mi nic nie leciało. Kółko odrysowane, można ciąć. Ok, otwór już jest. I teraz tak, muszę usunąć jeszcze tak tutaj tego ocieplenia i dać samej taśmy aluminiowej, no bo tutaj jak będzie ciepłe, no to nie bardzo. Dobrze, dobrze, pośpiech niewskazany. Teraz przyczepiłem na dwa wkręty tą płytę i Odrysuję sobie, w którym miejscu mam wyciąć otwór, troszeczkę większy. No i prawdopodobnie jak tutaj będzie szła rura, no to na ten fragment wytnę w ten sposób filc i dam gruby kawałek taśmy aluminiowej. Ok, wywietrznik zamontowany. Tutaj otwór przygotowany. Teraz przymierzę sobie rurę i odrysuję, gdzie tutaj wyciąć filc. Ok, dwie rzeczy. Lustro, takie kupiłem w tym, w Pepco. Nie było drogie, ile tam, dwadzieścia pięć złotych. I mam coś takiego. To muszę jakoś sobie tutaj zamontować. To będzie do szczoteczki i pasty do zębów. Zawsze, żebym miał pod ręką. Tylko muszę się zastanowić, w którym miejscu. No bo jak tutaj będę zmywał, to nie chcę, żeby mi tu przeszkadzało. Tu będą noże. Także może nawet tutaj, w takim punkcie, albo, albo nawet mogę dać tam dalej, bo wtedy się nie rzuca w oczy, wygodnie się zdejmuje, a tutaj jak jakiś kurz czy, czy coś, to, to by było całkiem spoko miejsce. A można też, nie wiem, pomyślę zaraz. Lustro naprawdę ładne, tylko tak, nie mam gdzie go zainstalować. Tutaj nie bardzo, tutaj nie bardzo, tutaj też nie bardzo, tutaj bez sensu. E, także muszę mniejsze kupić, a to pójdzie, nie wiem gdzie. Ok, uciąłem ten element, e, no bo mi blokował tutaj dojście do ściany. Zaokrągliłem sobie pilnikiem do metalu te ranty. E, dam tutaj, tu nie będzie mi w ogóle przeszkadzało. E, przygotowałem takie ocynkowane śrubki, podkładki i tak to sobie przykręcę. No, trzyma się to tak, że spokojnie by wytrzymało dużo więcej. E, na pewno szczoteczko pasta w jedną przegródkę, a w drugą zobaczymy. Kolejna dość przyjemna czynność. Weźmiemy może, może, może coś takiego. I teraz kwestia, czy równiutko, czy nie równiutko. Będzie git. Ach, pięknie. Tutaj też satysfakcjonujący moment.
A to był haczyk na jakąś ścierkę, wiecie, po zmywaniu naczyń wycieram. Tutaj jest polakierowane, także może tutaj się opierać, tutaj płyta, także nie ma z tym żadnego problemu. I w razie czego mogę sobie, e, mogę sobie zdjąć, w moment zaczepić. Taki haczyk, a znaczy bardzo dużo na vanlife'ie. Dobra, dosyć zabawy w te dodatki, mm, ale fajnie, już, już tutaj czuję, czuję się, jakbym był w drugim domu. Taka moja mała kawalerka. E, teraz ważna rzecz, czyli przyklejenie płyty. Tą płytę tutaj dwa punkciki, pyk, przyłapię. E, uszczelnienia na każdych kątach prostych. Forge K sto dwadzieścia sześć, zostało mi sporo. Już rozwalę całą tubkę tutaj. I no i w zasadzie jak to zrobię, to no to po później pójdą te płyty i bardzo łatwo to w przyszłości będzie zdemontować. Nożyk, tapeciak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cięć, oderwanie płyty, wyjęcie brodzika. W jeden dzień można tu zrobić całkowicie inny prysznic. W przyszłości takie moje małe marzenie jest, żeby tutaj była przeźroczysta płyta z P C V-ki, z P C V-ki, no jakiś, czy z pleksji, od dołu do góry jedna płyta, tutaj tak samo przeźroczysta i tutaj tak samo, i tu wtedy jedna kotarka albo rozsuwane drzwi w tym kierunku. To by był fajny patent. No ale na razie takie rozwiązanie, zobaczę jak się sprawdzi we Włoszech. Okej, ta płyta już jest przyklejona, żeby mi się nie ruszyła, jak będę uszczelniał ranty, no to dałem taśmę. Oczywiście trochę zwaliłem, najpierw zacząłem tak mazać palcem, a później dopiero dałem taśmę i zobaczyłem, że można tak troszeczkę, troszeczkę ładniej. Okej, prysznic uszczelniony i chyba na dzisiaj będzie koniec. Muszę iść oczywiście ręce umyć od tego kleju, bo palcem, wiecie, rozsmarowywałem. E, tyle, tyle. Jeżeli chodzi o zabudowę busa, no to jeszcze prysznic. Pokażę wam jak, jak nagram. No i w zasadzie odcinki się kończą. Odcinki się kończą tutaj. Zarówno odcinki się kończą, jak i wykończenie wnętrza. Muszę tutaj teraz zadbać o filc na ścianę grodziową, linę, jakieś półeczki, szafeczki. E, tutaj muszę pomyśleć, bo miejsce na garnki jest spoko. Także co? E, no praktycznie już bus jest poza prysznicem skończony. Pozostało jedynie te wszystkie dodatki umiejscowić w dobrych miejscach.
No mi się bardzo podoba. Zapach, jak tutaj wchodzę, to jest po prostu mistrzostwo świata. Moja mała kawalerka, w której spędzę znaczną część roku. E, widzimy się w następnym odcinku i teraz już raczej na pewno to będzie... Kurde, nie wiem kiedy ta recenzja akumulatora, czy była, czy będzie, ale po recenzji i po tym odcinku to prawdopodobnie jeszcze tylko jeden odcinek, jakiś z doskoku i już wyjazd do Włoch. Teraz jak jest ciemno, to widać, jak te lampki perfekcyjnie oświetlają. Właśnie o to mi chodziło, bo większa ilość troszeczkę, troszeczkę mogłaby mnie razić, a tak jest bardzo, bardzo przyjemnie. Zaraz zobaczę, czy ja tu włączyłem, a zostawiłem. Na razie to dałem tą lodówkę. E, dogrywam ten... Jakie napięcie? trzynaście i osiem, pięknie. Dogrywam, bo straciłem około dziesięć minut materiału, także nie będę się rozwodził. E, tego procesu nie pokazałem. Nie wiem, co się stało z kamerką GoPro, po prostu nie śmigało. Także tutaj, e, robiąc otwór w tym, trzymałem odgiętą całą tą część z filcem i skręcałem tam, widać, nie widać już, opaskę zaciskową. No nie widać, cy-, cybant, że, żeby ta rura tam złapała wywietrznik. W ogóle ciężko mi było znaleźć taki wywietrznik z taką przedłużką, żeby właśnie ścisnąć cybantem. Później dałem silikon wysokotemperaturowy i taśmę aluminiową dodatkowo. Tutaj dałem taśmę w ten sposób, taki kwadracik, prosto, po prostu można to w moment zdemontować, coś tam wiecie, w przypadku innych wymian. Tutaj jest dobre pięć centymetrów od tego filcu. Może tutaj też, no chyba dam tutaj taśmę, aczkolwiek to się nie nagrzewa do takich temperatur, to nie jest wylot spalin, tylko zwykła, zwykła, no to powietrze ma, nie wiem, tam sto dwieście stopni pisali na forach czasami. Jeżeli chodzi o ten piecyk, ja zostałem wprowadzony w błąd, bo jeden youtuber, nie będę tutaj mówił nazwy kanału, dwa lata i powiedział, że jeździ, napisał na blogu, że jeździ z takim piecykiem i że jak bierze prysznic jed-, jedną czy dwie minuty, to nic się nie dzieje przy otwartym oknu. I też czytałem na forach i ludzie potrafią w domach używać i też nie mają wylotu spalin, tylko jest bardzo dobra wentylacja. Ja tutaj zastosowałem Bo no nie chcę się zastanawiać, czy, czy się zaczadzę, czy nie, po, <laughs> po prostu wolę zrobić to zgodnie ze sztuką. Co nie jest zgodnie ze sztuką, ponieważ rura ma dziesięć, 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 sto, sto milimetrów, dziesięć centymetrów średnicy i wywiecznik miał dziesięć centymetrów, także tam pasuje. Tutaj było dziewięć centymetrów. I co to oznacza? Że taką rurę z kwasówki nie byłbym w stanie cybantem no tak, tak, tak przyłapać. Dlatego co zrobiłem? Na tą dziewięciocentymetrową ten wylocik, który ma dosłownie centymetr, wylocik spalin z tego piecyka, dałem rurę, która jest mniej więcej dotąd, tak z dziesięć centymetrów dobre, i tą rurę razem z wylotem złapałem cybantem. Nasunąłem tą rurę i tutaj uszczelniłem taśmą aluminiową. I teraz ta rura trzyma perfekcyjnie, no cały piecyk chodzi. Tutaj tak samo. Jest bardzo sztywno, nic się z tym nie będzie działo, także ten temat jest zrobiony. No jedynie tutaj mógłbym pomyśleć, ale mam tą taśmę aluminiową, także nie wiem, czy po prostu nie, nie, nie zrobię pasków od góry do dołu, żeby, yy, no żeby było, no bo i tak tam filcu nie będę dawał, a żeby było w miarę, w miarę to wszystko estetycznie. Yy, no jestem zadowolony, bo teraz już tak naprawdę dodatki tutaj mi wysycha to całe moje klejenie, uszczelnienie, śmierdzi tu w busie, także nie jest mi teraz przyjemnie przy zamkniętych oknach, ale no pada deszcz, także nic nie poradzę. Z tego jestem mega zadowolony i jutro polecę sobie do Radzymina, kupię jeszcze jedną albo dwie nawet, bo tutaj z przodu, żeby tylko tego nie ubrudzić, bo to klejone było. <laughs> Z tej strony od samego dołu, od samego dołu, tak mniej więcej dotąd będzie, no żebym tam przechodził do, do brodzika. No i muszę zrobić tu kotarkę. Tak się zastanawiałem, ponieważ tutaj jest ta, ta cała hydraulika. A, tutaj też przyłap, przyłapałem ten, ten kran w ten sposób, żeby też się nie wysunął. Jeszcze nie testowałem instalacji, bo w nocy potrafią być przymrozki, nie będę ryzykował. No, raczej się wszystko trzyma, tak jak się trzymało. Nie mam garnków, prawda? Nie mam garnków, nie mam jakichś rzeczy i jedyne takie fajne miejsce to zaraz przy lodówce pomyślałem, że w tym miejscu. No ewentualnie w przyszłości idealna by była tutaj taka, taka półeczka. No nie wiem, czy kurde teraz bym zrobił, ale, ale nawet coś ala taki metalowy kosz, że mam garnek, patelnię, sztućce w jednym miejscu, wyciągam, wkładam.
Tu muszę, muszę coś takiego wymyśleć na szybko przed wyjazdem, no bo czasu coraz mniej, no ale pracę z busem praktycznie już na ukończeniu. Elektryka śmiga. Jak tam? Bulk, bulk, czyli będzie jutro ładowane. Wszystko, wszystko jest w zasadzie git. Jeden widz mi pisał, że te bezpieczniki są dziadowskie. No ale, ale, ale. Ja chcę wam powiedzieć a propos mojej instalacji, bo ja mam naprawdę pobór mocy. Zobaczcie, Webasto jest podłączone bezpośrednio do akumulatorów. Tak samo wejście na lodówkę jest też, czy już sobie kabel puściłem, jest też w miejscu yy, bezpośrednio do akumulatorów i zarówno Webasto ma bezpiecznik dwudziestoamperowy, a lodówka, w sensie to wejście, zaraz, bo jedną ręką nie dam rady. Okej, sorry, bo już zapomniałem. No tak, dałem dziesięcioamperowy bezpiecznik z tego względu, że lodówka, tak jak mierzyłem, sześćdziesiąt mniej więcej watów pobiera, ale w, w momencie skoku może być nawet osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt przy załączaniu kompresora na samym początku. Także, także dziesięcioamperowy, no bo to sto dwadzieścia watów. Także zarówno Webasto, jak i, jak i to wejście to są takie newralgiczne punkty, gdzie ten pobór mocy jest duży. Jeżeli chodzi o pompkę, no to ona jest ciśnieniowa. Ona na początku mi zasie te powiedzmy pięćdziesiąt watów, ale później to już jest pobór dziesięć, piętnaście, dwadzieścia watów. Jeżeli chodzi o oświetlenie L E D, no to tu mamy niecałe dziesięć watów. Jeżeli chodzi o te wejścia, no to co ja, telefon będę ładował czy jakieś coś, no to to też jest dziesięć dwadzieścia watów. Yy, więc tu, żeby poszedł taki prąd, żeby uszkodził mi taki bezpiecznik, no to szansa jest niewielka. Z solara, nie wiem, czy z solara by taki prąd poszedł, no ale zobaczymy. Dam wam informację w przyszłości, jak, jak pojeżdżę z tą instalacją, jak się sprawuje. Jeżeli chodzi o okna, to zamówiłem roletę. Przesyłka jest opóźniona, także czekam. Też tutaj zainstaluję sobie roletę. Normalnie będę sobie yy, roletą zasłaniał to okno. Tutaj na magnesy. Na magnesy neodymowe jakąś firaneczkę. <coughs> Przepraszam. I tutaj też muszę coś pomyśleć. Jakaś kotarka. Fajnie by było, żeby na przykład przykręcić na dwa wkręciki, dwa magnesy, które by trzymały tutaj firankę, a jak chcę otworzyć, pyk do góry, pyk do góry. Ale z tym się zastanowię to na sam koniec. Wykańczanie rantów, nie rantów, to już zostawię sobie na wyjazd do Włoch. Eee, co tam jeszcze? A jedno z zabezpieczeń wam mogę pokazać, bo i tak zobaczycie na, na odcinkach. Eee, tego typu, najprostsze na świecie. Eee, kupiłem za sto złotych.
Yy, jakby wiecie, tutaj yy, jest, ta, jest taka zatyczka, którą mogę sobie tutaj pyk. Jest to bardzo proste zabezpieczenie, yy, po prostu yy, no jak ktoś będzie chciał szarpać, no to nie ma szans, żeby to wy-, wyszarpał. Gruba trzy milimetrowa blacha do oryginalnych yy, śrub, tutaj są otwory, coś takiego, no strasznie, yy, no drogie, drogie stówę, ale powiem wam, że nie mam czasu teraz, żeby robić coś takiego, bo normalnie sam bym sobie coś takiego pospawał, powycinał. No ale stwierdziłem też, nie będę stu złotych żałował przy kamperze wartym sześćdziesiąt tysięcy. Także, e, a, koszty, e, to powiem w odcinku, jak będę kampera ten, ale już mogę mniej więcej powiedzieć, że wszystko, jak sobie tak poobliczałem, e, każdy element, zakup auta i wszystkie naprawy, wszystko, kompletnie wszystko, no to wyjdzie około sześćdziesiąt tysięcy złotych, także no nie ma co stu wyżałować na jakieś zabezpieczenie. E, muszę więcej. Jeżeli macie jakiś pomysł na zabezpieczenia, piszcie do mnie na maila, bo e, no korzystam. To też kiedyś mi ktoś podpowiedział. No i rzeczywiście tego typu proste rozwiązania robią robotę. No tutaj mam nadzieję dojdzie parę fajnych naklejek. Zobaczymy. I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No cieszę się, cieszę się. Dzięki współpracy z firmą Vevor, z Allpowers, z litime dużo produktów mi odeszło. Także ekstra, ekstra. E, tu muszę też wykończyć, ale mam taki plastik. Tylko nie będę plastiku obi-, plastiku obijał, tylko dam tutaj też filc, linę. A ponieważ wyjazd będzie do Włoch, no to trzeba włoskich piosenek się pouczyć. Zaśpiewamy sobie Caruso. Muszę się nauczyć, bo e, teraz, teraz próbuję bardzo delikatnie śpiewać utwory. E, pokażę wam w refrenie operowo oraz zwykłe, takie soft, soft jak ja mówię, tak e, softowe śpiewanie. I żebyście zobaczyli różnicę. Tak bardzo jak balladę po prostu chcę teraz śpiewać. Qui dove il mare luccica e dove tira forte il vento, sulla vecchia terrazza avanti al golfo di Sorrento, uno abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si sciarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglia bene, Ne sai, ma tanto tanto bene sai, e na te ormai che scioglie sangue dinte bene sai. I o co chodzi z softowym? Yy, to chodzi po prostu, że yy, no na takim kawałku. Sing once again with me our strange duet. My power over you grows stronger yet. Softowe i teraz operowo. Sing once again with me a strange duet. My power over you grows stronger yet. No to od takiego odchodzę i takie właśnie delikatne. W ogóle ciekawie się tu śpiewa, jest ciekawa akustyka przez tą zabudowę. W tym odcinku to już wszystko. Trzymajcie się, cześć.